Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Love Sicka z Księżniczki Liany, tom drugi, rozdział trzeci, którego długo, długo nie było. No i tak jeszcze zanim chciałam sobie tak jakby pochwalić się, że pierwszy raz próbowałam się przygotować do odcinka, sprawdziłam to sobie, w sensie licząc, ile będzie mniej więcej potrzebnych diaksów i o dziwo jest potrzebne tylko 42 na ten rozdział. Zobaczymy, czy jest to prawda i czy dobrze policzyłam. Jeżeli tak, no to już wiem, co będę robić przez następne kilka godzin. Będę liczyć diaksy do następnych <laughs> rozdziałów. Tak tutaj pół śmiechem, pół serio. Czy coś jeszcze mam do dodania? Nie. Postaram się coraz jakby regularniej wrzucać, ale nie obiecuję. No i oczywiście zanim to pamiętajcie o komentarzach, które niesamowicie motywują do dalszego nagrywania i ten ekran ładowania jest bardzo ładny. No i tak jeszcze poza tym walkthrough z odcinka trwa 32 minuty, więc ja się streszczam, bo coś czuję, że wyjdzie mi to o wiele dłużej. Twój przyjaciel Erik właśnie zatrzymał cię przed wejściem do kryształowego pałacu. Erik odciąga cię od pałacowych schodów do kryjówki znajdującej się przy pobliskiej alei. Oddycha z ulgą, ale ty nadal nie wiesz, skąd się tutaj wziął. Erik, co ty tutaj robisz? Dlaczego nie jesteś przy Annie? Dlaczego jesteś w bieliźnie? Zmień mi jej ten strój na jakiś... To jest kupiony? Nie, to ten nie jest kupiony. Czy my jakikolwiek strój mamy kupiony? A, tu są początkowe stroje. What the... To jest bardzo ładne, ten jest taki... Nie, taki... Tego nie kupiliśmy, ten kupiliśmy. O, i ten mamy kupiony. To jest jakiś taki... Ten jest bardzo ładny. Jak już mamy chodzić w basicowym stroju, to proszę, żeby on był przyzwoity. <clears throat> Słuchaj, panienko, to nie jest ważne. Anna jest ważna, hello. Nieważne? Co może być ważniejsze od Anny? Erik pochyla się i próbuje złapać oddech. Najwyraźniej zmęczyło go bieganie za tobą. <laughs> Panienko, nie martw się, wiedząca się nią opiekuje. A tak, wiem, okej? Ty, czekaj, skąd to wiesz? Jeśli ci to wyjaśnię, powiesz mi, skąd się tutaj wziąłeś? No cóż, panienko, chcę to zrobić, ale obiecałem, że nikomu nie powiem. Co? Czemu nie? To skomplikowane, naprawdę nie powinienem tego mówić. Mógłbym w ten sposób narazić kilka osób. Świetnie, jeszcze więcej sekretów. Erik w końcu łapie oddech i dochodzi do siebie. Chodzi o twoje moce, prawda? W ten sposób dowiedziałaś się, że Anną zajmuje się ktoś inny. Nie zmieniaj tematu. Mam rację, prawda? No ale to nie uprawnia cię do zmiany tematu. Ech, tak, tak mi się wydaje. Musisz nabierać mocy przez to, co stało się przy kamiennych bogach. To niesamowite. Tak?
No oczywiście, to wyjaśnia, dlaczego byłaś w stanie zobaczyć, że łowca służy złej pani. Okej. Naprawdę? Czy ja kiedykolwiek mówiłam o tym Erikowi? Musiałaś użyć swoich mocy, żeby wejść w stworzenie z pomieszczenia, w którym spiskowali. Dosłownie byłaś jak pluskwa. Niesamowite. Porównanie do pluskwy to nie jest nic miłego. To chyba ma sens. W opuszczonej chatce pewnie weszłaś w ciało baranka. To prawda, mogłam go kontrolować zupełnie jakbym nim była. Mara w jakiś sposób wiedziała, że to ja znajduję się w ciele baranka. Nie bez powodu nazywają ją wiedząca. Widziałam również Annę. Nadal była... Kiedy myślisz o przyjaciółce, łzy napływają ci do oczu i totalnie się rozklejasz. Erik nieśmiało wyciąga rękę i kładzie ją na twoim ramieniu. <clears throat> Jest bezpieczna, panienko. Przyrzekam, że nigdy bym jej nie zostawił, gdybym nie był pewien, że nic jej nie grozi. No ja jestem tego pewna. Przecież kochają jak... Mało kto chyba. W takim razie dlaczego ją zostawiłeś? Nie jesteśmy przyjaciółmi? Dlaczego nie możesz mi powiedzieć? Erik wycofuje się i krzyżuje ramiona na piersi. Smutek malujący się na jego twarzy jest prawdziwy. Panienko, proszę, wystarczająco trudno było ją zostawić. Nie musisz tego pogarszać. Jesteś tak samo trudna jak rycerz, oprócz tego, że on bardziej przejmował się moim bezpieczeństwem niż Anny. Musi mu się wydawać, że kompletnie nie jestem w stanie zająć się samym sobą. Śmiem podejrzewać, że tak jest? <laughs> Bo jesteś taką troszeczkę niestarą. Rycerz? Czekaj, Run jest z tobą? Tak, oczywiście nie tutaj. Czeka na nas, niedaleko. Okej. Bardzo długo musiałem go przekonywać, że powrót do miasta to zbyt duże ryzyko. Czy z nim wszystko w porządku? Dlaczego nie? Co się tak tłucze? Czy w tym domu nie można nagrywać spokojnie? Nieważne. On jest... Mam na myśli, nic mu nie będzie. <clears throat> Ach, bogowie, bogowie, co mu się stało? Czy Maria... O nie, nie martw się. Jest zdrów jak ryba. Kilka zadrapań tu i tam, ale szybko dojdzie do siebie. Nie chodzi raczej o jego stan emocjonalny, po tym jak już dwa razy cię zgubił, a raz po walce ze swoją byłą najlepszą przyjaciółką i towarzyszką broni. To wszystko sprawiło, że czuje się nieco przygnębiony. Prawdopodobnie ogromnie się rozweseli, kiedy zobaczy, że udało mi się cię znaleźć i uratować. Możemy już do niego iść. Co? Mój chomik śpi, nie może wydawać takich głosów. Więc kto wydaje takie dźwięki? Nie wiem, nieważne. O, nowa sceneria jaka ładna. Erik wyprowadza cię z dzielnicy handlowej na przedmieścia, znajdujące się w lesie z dala od jeziora.
Po kilku minutach marszu trafiacie na małą polanę, gdzie Run siedzi na pniu drzewa i z ponurą miną ostrzy swój miecz. No co? Jak powinnam przywitać się z Runem? Może sprawdzać, czy wszystko z nim w porządku? Cokolwiek to znaczy. Na twój widok Run próbuje zerwać się na nogi, ale zauważasz ból malujący się na jego twarzy. Nie wstawaj, jest w porządku. Jesteś ranny? Run uśmiecha się. Wygląda, jakby mu niesamowicie ulżyło na widok ciebie całej i zdrowej. Nic mi nie jest, jestem po prostu odrobiną obolały. Maria, cóż, nie powstrzymywała się przed niczym. Co powinnam powiedzieć Runowi o walce z Marią? Wiedziałam, że sobie z nią poradzisz. Cieszę się, że pokładasz we mnie taką wiarę, mimo tego, że na to nie zasłużyłem. Hej, no bez przesady, no. O, Run. Nie, nie jestem skromny. Ona jest jednym z najgroźniejszych wojowników, jakich znam. Okej. Nie ma zbyt wielu kobiet rycerzy w straży Arkandronu. Boże, jakie to ciężkie. Tak, zastanawiałam się nad tym, czy Maria czuje dodatkową potrzebę udowadniania swojej siły. Nie, to nie do końca tak. Uwierz mi, znam ją od dziecka i po prostu jest taka dobra. W rzeczywistości jestem pewien, że jedynym powodem, dla którego to ja zostałem wysłany, żeby odnaleźć księżniczkę Lianę, było to, że utrata Maria byłaby o wiele większą stratą dla Straży Królewskiej. No cóż, nie będę narzekać. Cieszę się, że mam ciebie zamiast jej. Dzięki, ale nie osądzę jej po tym, co dzisiaj zobaczyłaś. Ona po prostu wykonywała swoje obowiązki. Jestem pewien, że polubiłaby się, gdybyś tylko miała szansę ją poznać. Czy mogę wyobrazić sobie moją przyjaźń z Maria? To zależy. Raczej nie przyjaźń. Znajomość spoko, ale już przyjaźń... Jestem sceptycznie nastawiona do Maria. Jeśli Run potrafi jej wybaczyć dzisiejszy atak, to przypuszczam, że wszystko jest możliwe. W każdym razie mam szczęście, że Erik przechodził obok. Nie wiedziałem, jak długo jeszcze z nią wytrzymam. Tak, powinniśmy o tym porozmawiać, prawda, Erik? Coś czuję, że w tym momencie właśnie Erikowi się oberwie. Zwracasz się do Erika, który odsuwa się od was, podnosząc ręce. Naprawdę, panienko, nie powinienem nic mówić. Czekaj, zostałam pouczony, żeby mówić do ciebie wasza wysokość, a Erik nadal może się do ciebie zwracać panienko? No ktoś tu sobie przechlapał. Ciężko mi tutaj osądzać. <clears throat> Dobrze, że zwróciłeś na to uwagę, Run. Erik, od kiedy jesteśmy przyjaciółmi, możesz zwracać się do mnie po imieniu. Po prostu Corinne.
Dobrze, ale nie możesz zadawać mi więcej pytań o to, w jaki sposób się tutaj dostałem. Coś mi się pomieszało, albo mój mózg gdzieś tam odleciał. Wymieniasz spojrzenia z Runem, w sensie myślami gdzieś chyba błądzę, bo nie mogę się skupić. Wymieniasz spojrzenia z Runem, który tylko wzrusza ramionami. Mnie też nie chce niczego powiedzieć. W takim razie opowiedz mi przynajmniej, co się stało po tym, jak uciekłam konno. Dosłownie minutę po tym, jak odjechałaś, zjawił się Erik na koniu. Szarżował na Maria i powalił ją na ziemię. W taki sposób udało nam się uciec, ale niestety straciliśmy twój trop. Domyśliliśmy się, że musiałaś zboczyć gdzieś z drogi, ale było ciemno, a my nie mogliśmy prowadzić poszukiwań ze względu na Maria, która mogła zdobyć konia i podążać za nami. <clears throat> W takim razie, Erik, musiałeś wiedzieć, jak uciekam z oberży. Och, było ciemno, ale jestem pewien, że słyszałem twój krzyk. Zdecydowałeś się więc ratować Runa zamiast mnie? Więc chodzi o to, że jedno z was zostało zaatakowane przez kobietę rzucającą nożami. Komu miałem pomóc? Zgadzam się, ale on nadal coś ukrywa. Nie mogę tylko wymyślić, o co może chodzić. Poza tym wszystko w końcu się ułożyło, prawda? Jesteśmy tutaj i to jest teraz najważniejsze. Co ci się przydarzyło, Corin? Wiemy, że koń uciekł, ale dokąd cię zaprowadził? Dotarłam na drugą stronę jeziora, ale straciłam konia. To właśnie wtedy, kiedy wzeszło słońce, zobaczyłam pałac po raz pierwszy. Widok był zapierający dech w piersiach. Następnie zdałam sobie sprawę z tego, że jeśli uciekłaś lub pokonałeś Maria, prawdopodobnie będziesz w stanie odnaleźć mnie w mieście. Potem zaczęłam się martwić, że nigdy cię nie odnajdę pośród tych wszystkich ludzi lub że coś ci się stało. Przypomniałam sobie, jak mówiłeś, że królowa Rose jest w zamku i wydawało mi się to moją ostatnią możliwością. Tak jak podejrzewałaś, Run blednie, kiedy ujawniasz przed nim swój poprzedni plan. Wasza wysokość, to mogło być naprawdę, naprawdę niebezpieczne. Tak, ale mogłaś wejść prosto w szpony Keresa, nie zdawałaś sobie z tego sprawy? Oczywiście, że o tym pomyślałam. Byłam przerażona, nie miałam żadnego innego planu. I przestań nazywać mnie wasza wysokość. Czy ktoś mógł cię rozpoznać, kiedy byłaś w mieście? Ktoś widział twoją twarz? Tak, bo wszyscy wiedzą, jak wygląda księżniczka Liana, ale i tak jej nikt nie znalazł, bo kamień rzucał cień na stopy. Nie no, w sensie naśmiewam się z tego. Jeżeli nie wiedzą, jak ona wygląda, to jakby nigdy jej nie rozpozna. Proste. Tam były tłumy rycerzu. Panienka z pewnością nie została rozpoznana.
Erik, pozwól jej odpowiedzieć. Widziałem twojego brata Percy'ego, ale on nie widział mnie. Zirytowany Run pochyla się i ukrywa twarz w dłoniach. Jakby ktoś byłby taki miły i przypomniał mi historię brata, w sensie Runa i Percy'ego, to byłabym wdzięczna, bo nie pamiętam. Musiał wybrać się prosto do pałacu po spotkaniu z Marią. Mamy szczęście, że nie natrafiliśmy na niego po drodze. No i był ten starszy mężczyzna, który poprosił mnie o monetę. Był trochę dziwny, ale nie wydaje mi się, żeby mógł mnie skądś kojarzyć. Ktoś jeszcze? Czy powinnam mu powiedzieć o Tristanie? Cóż, był tam jeszcze ten pasterz. Run szybko spogląda do góry. Jaki pasterz? No lepiej nie kłamać. Czy ja powiedziałam pasterz? Nie jestem pewna, kim był. Spotkałam go przy jeziorze. Przybył tam, żeby oglądać wschód słońca. Po prostu rozmawialiśmy. Zapytał mnie, czy przybyłam na ceremonię koronacyjną. Najwyraźniej nikt w mieście nie widział jeszcze księżniczki z bliska. Nie jestem narażona na rozpoznanie. Może w mieście nikt jeszcze nie widział fałszywej księżniczki, ale szlachetnie urodzeni z pewnością już tak. Jeśli ona przypomina ciebie, mój brat na pewno cię rozpozna. Nadal jesteśmy w niebezpieczeństwie. Więc jesteśmy zgodni, że musimy być ostrożni. Prawda? I musimy także bardzo ostrożnie planować nasze kolejne ruchy. O, racja, zapomniałam powiedzieć im o innej złej wiadomości. Jest jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam wspomnieć. Zostałam obrabowana w dzielnicy handlowej. Spodziewasz się, że Run zaraz ponownie wybuchnie, ale ku twojemu zaskoczeniu wygląda na prawie podekscytowanego. Co? Naprawdę? Tak. Dlaczego wyglądasz, jakbyś był z tego powodu zadowolony? Pomyśl o tym. Percy jest tutaj. Twoja torebka została prawdopodobnie skradziona przez jednego z jego złodziei. No i? Run wstaje i układa w głowie plan, krocząc po polanie. Ty i Erik obserwujecie go pełni sceptycyzmu. Mam pomysł. Zastawimy z Erikiem pułapkę. Okej? Co? Sprawimy, że Erik będzie wyglądał jak idealna osoba do obrabowania. My będziemy rozglądać się za kimś, kto będzie się do niego zbliżał. Kiedy ktoś spróbuje go obrabować, zatrzymam ich. Wtedy dogadamy się, że dostarczą wiadomość do mojego brata Percy'ego, ich szefa. Czy to bezpieczne? Miasto jest pełne strażników. Nie wiemy, kto może poszukiwać fałszywej księżniczki, a ja nie mogę zostać wypatrzony przez straż Arkandronu. Okay. Cokolwiek, co umożliwi nam uniknięcie bezpośredniego kontaktu, jest najbezpieczniejszą opcją. A złodzieje? Naprawdę sądzisz, że ktoś, kogo pojmiesz, będzie współpracował? Tak myślę. Możemy mu po prostu zagrozić, że wydamy go straży, jeśli nie będzie współpracował. Ale żeby cokolwiek później zadziałało, Percy będzie musiał chcieć ci pomóc. Czy to nie jest ryzyko? Run wzdycha, ale ku twojemu zaskoczeniu nie zamierza.